Da, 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 da. Drodzy widzowie, wiecie co to jest? Niedźwiedź polarny! Wow! Drodzy widzowie, oto
Tu gdzieś w jakichś innych są niedźwiedzie polarne?
W Warszawie był niedźwiedź polarny.
nigdy w Warszawie były niedźwiedzie polarne. Jeden raz go widzimy i patrzcie widzowie, widzicie tutaj?
Ale piękny.
Widzicie tutaj ten,
Czekaj, może skoczy.
Ale jakie ma duże tutaj, duże jakieś łodzie, drzwi.
że ja widzę tu drugi raz. Drugi raz widać tego misia! What? A teraz opowiem wam, gdzie one żyją. Misie, one głównie żyją w Arktyce.
No zobacz, jak to fajnie zrobili, nie?
Czekaj, sobie komórką zrobię, bo komórką sobie zrobię przybliżenie.
To jest to miejsce, gdzie jest wszystko śnieżnie i zimno. I są dobrymi, utalentowanymi, utalentowanymi pływakami. One są mistrzami pływania, co nie?
Tak.
Kochanie.
Wow! I to są zwierzęta mięsożerne. Nie jedzą tylko miodu albo tak jak zwyczajne niedźwiedzie. Te uu, są najgroźniejsze. Mają dużo futra, żeby chronić się przed zimnym. Patrzcie! Czy one czasami w stadach albo, albo samotnie. Niedźwiedzie to są...
Możemy tam iść, zobacz.
Ej, e, e.
Bliżej masz.
No to chodźcie tam jeszcze.
A tu jest świat podwodny.
Okej, e, lecimy ten, e, w inną stronę. Okej, przeniosą się do tego miejsca ten tutaj, no bo no, tłok się robi. Patrzcie, jak już mówiłem, e, jest to, co jeszcze muszę powiedzieć o niedźwiedziu. To są zwierzęta zagrożone. One, ten, niektóre mogą być bezbronne dla człowieka. Ich ziemia, Arktyka, jest zagrożona, a niedźwiedzie za nią odpowiadają i są głównym symbolem. I jest bardzo potężny. Chyb... Patrzcie, i jest na skale. Wow, co on robi? A nie, chodzi, myślałam, że będzie robić przedstawienie. No jak... I to już wszystko o faktach niedźwiedzia. Chyba już wiecie, co to są niedźwiedzie. Patrzcie! I tutaj jest prawdziwy niedźwiedź polarny. What? Tatusiu, fajne to jest, nie? L Nigdy nie...
Super jest. Bardzo ładnie zrobione.
Jak byłem w Warszawie, to widziałem niedźwiedzie i teraz widzimy w Niemczech, w Zoo Hanowerze, Zoo Niemczech, można tak i tak mówić, drodzy widzowie.
W Hanowerze.
Patrzcie, tu jest prawdziwy niedźwiedź! A wy się w komentarzach, czy wy lubicie niedźwiedzie? Jeżeli tak, to przydam wam serduszko.